Potrafi przemówić w jakimś drobiazgu, który na początku nawet jest trudno wychwycić, a może się okazać zbawiennym. Tak jeszcze na koniec Państwu powiem, Adwent jest czasem radosnego oczekiwania. Pozwolę sobie na taką anegdotę. Jeden z księży prawie się zaklinał, właśnie się zaklinał, że to prawda. Jak ksiądz mówił kazanie właśnie o Adwencie, o tym końcu świata, jakie to będą znaki, i poprosił ludzi, żeby się spowiadali. I usiadł do konfesjonału, jedna pani podeszła i właśnie mówi, że chce pod wpływem tego kazania się wyspowiadać. No, pięknie wyspowiadała się. Ksiądz mówi, ale przepraszam, że panią zapytam, na co pani zwróciła uwagę, co panią tak poruszyło, bo chciałbym to wykorzystać w innych kazaniach. A nie, to taki drobiazg, ale nie, niech pani powie, że pani tak się pięknie wyspowiadała pod wpływem mojego kazania. Co w tym kazaniu pani odkryła? Ksiądz mówiąc to kazanie, to pani mówi, troszeczkę przerwał i dmuchał nos. I tak ksiądz huknął w ten mikrofon, ryknął jak trąba jerychońska. I dla mnie to było znak, że jaki to ten koniec świata będzie, skoro już w wymiarze doczesnym mamy takie efekty dźwiękowe. Także proszę Państwa, nawet jak ksiądz przerywa, to w tym momencie może przyjść treść ważna. To jest oczywiście żart, ale mówię całkiem poważnie. Wystarczy drobiazg, jakieś celne postanowienie, jakaś celna droga, celna forma pobożności, którą odnajdziemy dla siebie i ten adwent może, kolejny adwent w naszym życiu może się okazać jakiś głębszy, bardziej przekonywujący, bardziej przemawiający niż wszystkie pozostałe. Podnieśmy nasze głowy, nabierzmy ducha. Chrystus przychodzi, szukajmy Go, pozwólmy Mu się odnaleźć.